Jesteśmy w takiej epoce próżności, targowisko próżności, które nas ogarnia, że każdy nie tylko chce, mamy to w sobie gdzieś głęboko zakodowane, zagnieżdżone, tę potrzebę, żeby zrobić wrażenie, pokazać się, ale wręcz jesteśmy nieustannie do tego zachęcani. Zadbaj o twój wygląd, o wizerunek. Jest także wielu specjalistów wokół nas, którzy nawet próbują nas udoskonalać w sztuce autoprezentacji. Nieważne, co masz w środku, ważne jest, jakie wywrzesz wrażenie, jaki będziesz wpływ mógł wywierać poprzez twój wygląd, poprzez sposób wysławiania się. I żyjemy w takiej epoce kultu ja. Jak to Gombrowicz pisał w swoim dzienniku, oczywiście kreując samego siebie. Poniedziałek ja, wtorek ja, środa ja, czwartek ja i tak dalej. Ja, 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 ja. Taki stragan z jajami potem. Życie się przeobraża. Albo ludzie mają potrzebę dzisiaj, żeby wychodzić na plac i na ulicę, żeby zamanifestować swoją seksualność. Żeby pokazać innym ludziom swoje upodobania seksualne. Zobaczcie, my dzisiaj żyjemy w takim momencie bardzo trudnym, bardzo delikatnym, gdzie wszystko zostaje wywracane do góry nogami. Pozwalają nam siedzieć wewnątrz kościołów, ale nie wolno wychodzić na zewnątrz. I mamy wszystko do góry nogami w tym momencie, że to, co do niedawna było uznawane jako dobro wspólne, element, który buduje wspólnotę, wspólnotę Kościoła, wspólnotę narodu, religia, wiara, dzisiaj ma być uznawana jako coś prywatnego. Z tym nie powinieneś się pokazywać, nie powinno się tym publicznie chwalić, to jest twoja prywatna sprawa. I to nie powinno mieć żadnego wpływu ani na pracę, którą wykonujesz, ani na twoje wypowiedzi, ani na twoje poglądy i broń Boże, zwłaszcza na jakąś działalność, na jakąś służbę publiczną, którą się wykonuje. Natomiast seksualność, która do tej pory była uznawana jako teren prywatny, zarezerwowany także do momentu intymności w życiu, dzisiaj zaczyna być traktowana jako coś, z czym trzeba wychodzić na zewnątrz i narzucać innym ludziom. Swoje własne upodobania seksualne, czy swoje własne preferencje, czy swoje własne poglądy na temat seksu. Wszystko jest do góry nogami. Dlatego my jesteśmy zaproszeni przede wszystkim do tego, żeby to nie tylko nie dać się sprowokować, nie o to chodzi, ale nie dać sobie odebrać swojej własnej tożsamości.
Bo chrześcijanin, kim jest chrześcijanin? Chrześcijanin to jest przede wszystkim ten, kto otrzymuje swoją tożsamość od Boga. W tym takim nieustannym pędzie do tego, żeby ustalać swoją własną tożsamość, bo to dzisiaj jest bardzo modne. To nieustanne pytanie, kim jesteś? I rzeczywiście całe życie może zejść na ustalaniu, kim jestem. Jeden człowiek, żeby ustalić, kim jestem, to posłuży się odniesieniem do swoich gustów politycznych, na przykład jestem z prawicy, jestem z lewicy, jestem liberałem, jestem socjalistą, jestem prawicowcem albo lewicowcem, albo ktoś będzie się odnosił do swojej preferencji seksualnej, żeby ustalić, kim jest, albo ktoś będzie się odnosił do upodobań, na przykład jeśli chodzi o sport, jestem kibicem Legii, albo jestem kibicem Widzewa, albo do pochodzenia, ja jestem z Mazowsza, a jestem z Wielkopolski, albo jestem mężczyzną, albo jestem kobietą. Natomiast chrześcijanin swoje poczucie tożsamości nie zawdzięcza sobie samemu, zawdzięcza Chrystusowi, zawdzięcza Bogu. Jestem chrześcijaninem, dlatego że należę do Chrystusa. I to zupełnie zmienia to fundamentalne, zasadnicze pytanie, które służy mi określeniu, odnalezieniu tego, kim jestem, moją własną tożsamość. Nie kim jesteś, ale czyj jesteś. Czyj jesteś, komu służysz, do kogo należysz, jaka jest twoja fundamentalna relacja, kogo kochasz w życiu, kogo uznajesz jako autorytet, jako Pana, czyj jesteś.